Moduł K3, czyli uzupełnienie dotychczasowej serii, model pomiędzy Karą drugą tak naprawdę dzisiaj i K2. Dwa głośniki 12-calowe, ale zamknięte w dużo mniejszej obudowie, 2/3 wagi systemu K2 i dużo mniej wzmacniaczy przy porównywalnej głośności. Również wpisuje się ceną, ponieważ system jest znacznie tańszy od systemu K2 przy niewiele mniejszych możliwościach, co w tej paczce robi naprawdę dużą rzecz. Kolejnym ciekawym produktem, jakie możemy zobaczyć dzisiaj na stoisku L-Acoustica, jest najnowszy i najmniejszy bas. Konstrukcja 10-calowa, przeznaczona bardziej do użytku domowego, przestrzeni komercyjnych, bardzo skuteczna. 27 Hz dolna graniczna i 124 dB SPL-u. Jak z tak małej paczki, no to wartości bardzo duże. Z ciekawostek, bas ten można stakować. Także możemy użyć kilku takich basów na raz.